Wesoły Piotruś w oddziale jak boss. Zarządza tak, że każdy mówi dosyć, mam dość. Kasa się zgadza, konta jak forteca, ale ludzie spadają, bo tu zero serca. Trzyma łapę wszędzie, jego firma jak cień. Podpisy, paragrafy, wszędzie jego cień. Za maratony płaćcie, bo czasu brak, a dla was nic więcej, tylko suchy znak. Piotruś gra, Piotruś śpi, Piotruś rządzi, a ty robisz nocą, milczysz w dzień, bo inaczej kończysz dzień. Piotruś ma, Piotruś wie, Piotruś mówi, reszta nie. Złoty zegar, zimny wzrok, a my dalej blok za blok. W Excelu cyferki, w duszy pusto, nie ma dziękuję, jest zrób to szybko. Z ludźmi jak z plikiem, kopiuj, wklej, chcesz mieć urlop, odpowiedź hej, może weź mniej. Plotki w kuchni, echo w biurze, czy ktoś mu powie, nikt nie ruszy. Jego świat to tabel i plan, a my w tym świecie tylko spam. Piotruś gra, Piotruś śni, Piotruś gasi każdy krzyk. My bez tchu, on na szczyt, ale kiedyś runie mit. Piotruś ma, Piotruś był, Piotruś znika jakby śnił, a my wreszcie z własnym głosem idziemy dalej już nie prosząc.
Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Dziś e, tytułem wstępu słyszeliście piosenkę, a teraz pokrótce powiem, jak to wygląda u nas w okręgu Katowice. Więc nasz prezes nie dość, że jest delegatem, wiceprezydentem do spraw finansowych, rozlicza to wszystko w swoim prywatnym biurze, to jeszcze jest skarbnikiem w swoim macierzystym oddziale Tworóg i tak zarządza tym oddziałem, że ludzie od niego uciekają. Otóż w tamtym roku dwanaście osób w związku z przekładaniem lotów, nieinformowaniem jednej sekcji o tym, że przekładają te loty, dwanaście osób napisało pismo do oddziału Tworóg e, i wzięło w tym piśmie, uwzględniło, że jeżeli nie zostaną zaprzestane zmienianie lotów z miejscowości łącznie z planem lotowym zatwierdzonym, to po prostu zrezygnują z lotów w oddziale. No niestety zarząd oddziału Tworóg, czyli nasz pan wesoły Piotr Kobędza, nie przyczynił się do tego pisma, więc dwanaście osób w trakcie sezonu dorosłych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym zrezygnowało z lotowania w oddziale Tworóg. Napisali to na piśmie. Czyli nie lecieli w dwa tysiące dwudziestym czwartym na loty młode i dwa tysiące dwudziestym piątym na loty stare.
Nasz pan wesoły prezes okręgu postanowił wykorzystać swoje, swoją pozycję i napisał do tych dwunastu hodowców wezwanie o uiszczenie opłat za loty gołębi młodych dwa tysiące dwudziestego czwartego oraz loty dwa, gołębi dorosłych dwa tysiące dwudziestego piątego. Więc panie prezesie, prezydencie, wiceprezydencie, delegacie, czy jak tam mam pana nazywać, nie wiem już, jakim prawem pan żąda od ludzi pieniądze, skoro ci ludzie na piśmie zrezygnowali z tego, że nie będą lecieć w oddziale? Tak pan zarządza swoim oddziałem, że ludzie od pana odchodzą. Dodatkowo te osoby założyły sobie stowarzyszenie hodowców zwykłych, zwykłych, w którym chcieli po prostu normalnie uczestniczyć w lotach, dając gołębie do innego okręgu, do kabiny. No to oczywiście prezes okręgu, wiceprezydent do spraw finansowych czy skarbnik w swoim oddziale zrobił wszystko, użył wszystkich mocy sprawczych, żeby zablokować to, żeby te stowarzyszenie nie mogło sobie wkładać do kabiny w innym okręgu. Zastraszył inny okręg, że odrzuci im listy startowe do Mistrzostw Polski, jeżeli zabiorą tych biednych chłopaków ze stowarzyszenia, którym poniekąd sam uniemożliwił lotowanie gołębi w swoim macierzystym oddziale. Panie prezesie, działa pan tak w oddziale, że chłopaki mają pana dość, odchodzą. Z punktu, który stowarzyszenie dostało udostępnione na piśmie od burmistrza miasta Tworóg, zrobił pan sobie swój prywatny folwark. Pisze pan pisma do tych chłopców, że zabrania im pan tam wkładania, robienia. Panie Piotrze, to nie jest pana prywatne podwórko. Pan się troszeczkę zapomina. Druga rzecz. Pytałem o finanse. Nie chcecie mi tych finansów upublicznić, nie chcecie ich wziąć, powiedzieć. Pan prezydent pisze mi, że mam pisać pisma do swoich delegatów. Drodzy hodowcy, na mojej stronie okręgu nawet nie ma kto jest delegatem na zarząd główny. Więc kogo ja się mam pytać? Powiem tak, znalazłem sobie czterech panów, którzy są tym, tymi delegatami, wysłałem do każdego z nich z osobna pismo i czekam na odpowiedź. Drodzy hodowcy, zdajcie sobie sprawę, że to, co teraz robi zarząd główny wraz z delegatami, z delegatami, to jest ukrywanie informacji publicznej. Oni popełniają w tym momencie wykroczenie. Nie może być tak, że ktoś się pyta, czy to ja, czy to wy, że chcemy się dowiedzieć, ile prezydent zarabia, jaka była uchwała za obrączkami, kto jak głosował. Drodzy hodowcy, to powinno być na stronie.
Jeżeli chodzi, i nie mam tych informacji, nie chcą mi nic powiedzieć, nie chcą mi nic dać. Powiem tak, nie pozostawiacie mi żadnej innej możliwości, jak wymusić na was to sądownie, ruszyć wszystkie instytucje nadrzędne nad wami i pokazać wam, że to nie jest wasz prywatny folwark, bo trochę się zapominacie. Robicie takie banialuki, tak, podejmujecie takie beznadziejne decyzje. Podam tu przykład. Katastrofa narodowa Bruksela. Zrobiliście lot, który mógł być pięknym lotem. Podzieliliście Polskę na strefy tak i zrobiliście ten lot w taki sposób, że jedni mają niecałe siedemset, a jedni mają tysiąc dwieście. I się dziwicie, że ludzie nie chcą lecieć. Ja też bym nie leciał i też nie będę leciał, bo to, co wyprawiacie, to jest totalny absurd. Jak chcecie zrobić lot narodowy, to ja wam podpowiem. Podzielcie Polskę na strefy i niech każda strefa ma średnio tysiąc kilometrów. I to jest lot narodowy, a nie to, co wy wyprawiacie. Poza tym macie tyle kasy na koncie, że z samych odsetek powinniście nam, hodowcom, zapłacić za taki lot narodowy. I teraz powiem, dlaczego tak prę o tą pensję prezydenta, ile on zarabia. Ponieważ mówię oficjalnie, będę startował do władz najwyższych i jeżeli zostałbym prezydentem, to pierwsze dwa trzy lata będę musiał bardzo ciężko pracować, żeby to wszystko poukładać. Ale w czwartym roku swojej kadencji za całą roczną pre- pensję prezydenta zorganizuję dla was, hodowców, lot w Polsce, podzielę to na strefy, tak jak to powinno być. Nie będzie to tysiąc, ale będzie to lot upamiętniający katastrofę katowicką o tytuł prezydenta. I ten, o puchar prezydenta, czy tak to nazwijmy, i ten lot będzie za darmo. Bo to jest promocja sportu. To jest pokazanie, nagłośnienie jakiejś rzeczy, zrobienie. Ale nie będę wam więcej dawał pomysłu, bo jak wam powiedziałem o pikniku czy o książeczkach, to traktujecie to jak takie małpy, naśladujecie wszystko, co wymyślimy. I nic sami konstruktywnego nie potraficie zrobić. Jeżeli chodzi o obrączki, tak jak w tytule, obrączkowi milionerzy. Drodzy hodowcy, nawet nie ma na zarządzie głównym na stronach tej uchwały, żeby zobaczyć, który delegat jak głosował. Bo ja jestem bardzo ciekaw, jak, jak głosowały okręgi, które mają najwięcej pieniędzy na koncie i najwięcej obrączek. Bo drodzy hodowcy, kto na tym najwięcej zarobił? Zarobił na tym oczywiście zarząd główny i to wynika z bilansu. Mają z tych obrączek przytulić pół miliona złotych i zarobią na tym najwi- największe okręgi, które biorą obrączki. Niestety nie mogę znaleźć na stronie internetowej wykazu obrączek poszczególnych okręgów, które zamawiają. Jest to znowu utajnione, dlatego żebyście wy nie mogli policzyć, jakie pieniądze, jakie okręgi dostaną. Ja tylko powiem jedną rzecz, że porównajcie sobie dwa okręgi. Okręg Koszalin i okręg Gdańsk. Jedni w ich wyliczeń zarobią około czterdzieści tysięcy, drudzy Około ośmiuset. Nie mówię już tutaj o największych okręgach, czyli Katowice czy La Familia Spider Kielce, bo to będą po prostu milionerzy. I teraz moje pytanie jest takie, skoro te okręgi będą miały tyle pieniędzy, to ja mam dla was pomysł, jak nie wiecie, co z nimi zrobić. Zróbcie sobie pre-, e, pensję prezydenta, prezesa okręgu. No skoro prezydent ma i się nie możemy dowiedzieć, jaka to jest pensja, a przypominam, że w tym roku podniesiona jest pensja o sto trzydzieści tysięcy złotych. Nikt nie wie, komu, jak, gdzie, za co. Ja przypominam tylko jeszcze jedną rzecz do zarządu głównego, że to nie są wasze pieniądze. To są pieniądze ludzi z Polski, którzy ciężko pracują, wyrzekają się wielu rzeczy, oszukują swoje rodziny na czasie, który poświęcają tym gołębiom, gołębiom, a w zamian co dostają? Ciągłe podwyżki, bomby na lotach, bezsensowne regulaminy, których sami nie jesteście de facto w stanie spełnić i or-, i organizujecie bądź rezygnujecie z maratonów, bo nie jesteście w stanie spełnić tego w tym czasie, który sami określiliście. Więc drodzy hodowcy, zbliżają się powoli wybory. Bomby dostaliście wszyscy w całej Polsce na maratonach i tylko tu powiem tak. No ale jak macie nie dostać bomb, skoro na przykład w moim okręgu o wypuszczeniu decyduje prezes okręgu do spraw lotowych, który nie leci maratonów. Albo prezes okręgu, który to organizuje, który też nie leci gołębiami. No to komu nie zależało? Tym, co lecą, czy nie lecą? Więc, drodzy hodowcy, czas najwyższy, żeby ktoś za te wszystkie decyzje poniósł konsekwencje. Drodzy hodowcy, ja tu nikogo nie straszę, nie mówię, ale napisałem pisma do swoich delegatów i proszę moich delegatów, żeby odpisali mi każdy z osobna, tak jak pan prezydent prosił. Napisał mi to na piśmie. I drodzy, drogi panie prezydencie, tak, nie podoba mi się wiele rzeczy, a ponieważ pan nie chce odpowiadać na moje pytania, nie chce pan rozwiać żadnych wątpliwości, bo uważam, że macie coś do ukrycia i ukrywacie to skrzętnie, to tak, zapytam o instytucje nadrzędne. I to nie jest kapowanie, bo ja was, tak jak powiedziałem, zmuszę do tego, żebyście udostępnili to, co nam, hodowcom, się należy. I tyle w temacie. A ta piosenka, która jest na początku filmu, mam nadzieję, że na festynie w najbliższą sobotę puścicie ją panu prezesowi, a on się spali ze wstydu, bo to, co on wyprawia, to jest po prostu pomsta do nieba. Ja tutaj w ogóle chciałbym prezesa okręgu Katowice oddać do komisji dyscyplinarnej.
Tylko mam problem, bo nie wiem gdzie, bo się okazuje, że szef komisji dyscyplinarnej w okręgu jest również szefem dyscyplinarnej, komisji dyscyplinarnej w całym związku. No i trudno, żeby obiektywnie patrzyła osoba, która razem z nim wcina obiad w jednym okręgu przy stole, jeździ na jedne delegacje i się kumpluje. Także drodzy hodowcy, zapytam wojewodę, zapytam organizacje nadrzędne, jak to zrobić i no drodzy hodowcy, no ja nie jestem kapusiem, ale chcę uzyskać to, co chcę i ja to zrobię. Jedźcie na piknik, bawcie się i pamiętajcie, to są wasze pieniądze, nie zarządu głównego.